Nie było ciebie tyle lat. Czekałem, żebyś wrócił już. Moja prośba, z kulturką. Jutro niech dojdzie do tej walki, dobra? Postarasz się?
Jebać cię, kurwo.
Ale ty tak do mamy mówisz, do kogo, kurwa? Do mnie mów z szacunkiem, ja do ciebie mówię z szacunkiem. Nie jesteśmy kolegami, rozmawiajmy po prostu normalnie. Czy jutro zrobisz wszystko, żeby wejść do walki? Normalnie cię pytam tylko o to. Czy stchórzysz i coś wymyślisz?
Chuj cię to obchodzi, ale pytać się możesz.
Wiadomo, to nie wstyd.
Jaka ty brzydka jesteś, ja pierdolę, ty. Puh, kurwa, się boisz.
A później będziesz miał liszaje na języczku.
Ja nie będę z tą ciotą stał, kurwa.
Denis, no potrzebujemy jeszcze takiego face to face'a, panowie. Już zostawmy w spokoju.
Ja chcę ci buzi dać, dlatego to lizałem.
Co to jest za face to face przy takiej, kurwa, szybie, ty?
Chcę ci buzi dać.
Nie, nie, nie.
Dawaj, dawaj.
Ja wychodzę.
Ej, coś się odpierdoliło trochę, nie? Tędy, kurwa, przejdę.
Ochrona niech wejdzie, ochrona niech powstrzyma. Tutaj. Zabierzcie mu lampę, zabierzcie lampę, zabierzcie lampę, zabierzcie lampę.
Ej, będziesz mnie ruchał znowu, zajebiście. Ty lubisz ruchać chłopców, co? Lubisz, kurwa, chłopców ruchać, uwielbiasz, nie?
Będziesz oświecony teraz, Sławek.
Masz, ruchaj. Ruchaj! Mocniej! Mocniej!
Ja pierdolę. Dzieciaki, nie oglądajcie takich, kurwa, cweli, nie?
Dzieciaki, nie oglądajcie, mówi Denis Załęcki, kurwa.
Takie kurwy to trzeba odkurzaczem ruchać, kurwa. Dosłownie odkurzaczem.
Ty ciągle chcesz mnie ruchać. Jebane pedale. Ciągle chcesz mnie ruchać.
A ciebie każdy będzie ruchał.
Kurwa mać, no to chyba dobrze o mnie świadczy, że mnie chcą ruchać, czy nie? Kurwa, nie dziwię się, sam bym się wyruchał, ale jestem w celibacie.
Młodzi, przystojni i jak na tę chwilę jeszcze nie wyruchani. Dziękujemy wam bardzo serdecznie.
Co?
Natan oraz Denis Załęcki.
<laughs> Nie no, Denis już był ruchany w więzieniu.
Dziękujemy serdecznie. Panie i panowie.